Pamiętasz, jak w Aspen strzeliłeś korkociąg, a potem zrobiłeś od razu latającą wiewiórę?
Jasne. Podobało się?
To był odlot na maksa!
Dzięki, Kolo, ale zostałem totalnie uziemiony przez tę przerośniętą mrożonkę.
Mrożonka? Gdzie? Scooby i ja zgłodnieliśmy.
Tak, miam, miam.
Naprawdę zaatakował cię jakiś śnieżny stwór?
Tak. Koszmar, co?
Hmm. Rozwiążemy tę mroźną zagadkę, używając podstępu. Przebiorę się za snowboardzistę.
Ależ Fred, a ten potwór?
Potwór?
Tak, jest przerażający. To żywa góra lodu.
Hmm, dziwne. Ale ci wierzę. Taki mistrz jak ty nie wycofałby się z byle powodu.
Lawina Anderson! Raju, jesteś ojcem tej dyscypliny. Od dziecka oglądałem twoje filmy.
To pan jest gwiazdorem?
Nie, skąd? Byłem tylko kaskaderem w kilku filmach akcji.
Jak możesz, Scooby?
<laughs> Wybacz.
Pewnie Scooby potrzebuje dodatkowych kalorii, by mieć siłę tropić śnieżnego stwora.